Zaczęliśmy zjeżdżać autokarem na poziom -1, żeby tutaj wejść do szatni na halę, to się poczułem jak na wielkim światowym, europejskim graniu, bo tylko na tych największych, najlepszych halach tak to właśnie wygląda. A tak na poważnie to wszystko wydaje się super, bo hala wygląda super, pachnie świeżością, nowością. Zespół, z którym się jutro zmierzymy, gra naprawdę dobrze i myślę, że jest taką pozytywnym zaskoczeniem po tym, do czego przyzwyczailiśmy się przez ostatnich kilka sezonów w Lubinie, bo nie ma co ukrywać, że tamta siatkówka troszkę już średnio wyglądała, a tutaj powiew świeżości, hala, która jutro ma się zapełnić w 100%, także bardzo się cieszę, jestem podekscytowany. Jeżeli tak będzie, to bardzo miłe, bo jak sobie teraz patrzę tutaj dookoła i wyobrażam sobie, jak się to wszystko zapełni, jak to będzie wyglądało, to na pewno będzie się grało bardzo, bardzo przyjemnie. Mam nadzieję, <laughs> że też wynik będzie dla nas przyjemny, bo będziemy grali przeciwko zespołowi, który w jakiś sposób jest rozpędzony, bo zaliczyli kilka naprawdę świetnych spotkań w tym sezonie. Przeciwko zespołowi, który zagra we własnej hali, przed własnymi kibicami. Wszyscy będą chcieli tutaj wszystko zostawić na szali przeciwko nam, tak jak chociażby było w tym sezonie w Częstochowie. Także musimy być po prostu dobrze przygotowani, gotowi, bo nikt nam nic za darmo tutaj nie da. Przyznam się szczerze, że żadnego meczu niestety nie oglądałem chłopaków z Gorzowa, natomiast wyniki mówią same za siebie, bo skompletowali naprawdę ciekawy zespół. Zawodnicy może niektórzy nieznani dla polskiej publiki, tacy jak na przykład atakujący Brazylijczyk, który jest takim bardzo pozytywnym odkryciem tej ligi, ale też cała ekipa ogólnie prezentuje się bardzo dobrze i na pewno postawią tutaj bardzo, bardzo mocne, trudne warunki dla nas.